Słuchajcie, nie wierzyłem w to, a jednak w tym roku Tadej Pogačar wystartuje w wyścigu Paryż-Roubaix, co sprawi, że ta edycja będzie jeszcze ciekawsza, jeszcze bardziej ekscytująca. Jestem niezwykle ciekawy do tego stopnia, że słuchajcie, ja na Paryż-Roubaix, na ten wyścig czekam cały rok. W związku z tym oczywiście nagram sobie i jak wrócę do domu o 15, to zasiądę przed telewizor i będę oglądał. A nie wierzyłem w to, ponieważ nasz młody, utalentowany kolarz może być bardzo ambitny i chce wygrywać jak najwięcej. Jednakże myślałem, że drużyna może trochę stłumić jednak jego emocje, jego zapał i będzie mu kazała się po prostu skupić na Tour de France, co jest tak naprawdę priorytetem, ale jak widać, Tadej Pogačar wystartuje zarówno tutaj w wyścigu Paryż-Roubaix, jak i w Tour de France. Za co trzymam ogromne kciuki. Może to być ciekawe, ponieważ sami widzieliście, że nawet treningowo sobie Tadej Pogačar od tak przejechał w najtrudniejszy segment brukowy podczas tego wyścigu w tym lasku. Avenberg jakoś tak? Arenberg, no blisko byłem. No i też dobrze sobie radził, ale na krótkich odcinkach bruku w innych wyścigach. Na przykład Tour de Flandres. Dodatkowo od 2022 roku zarówno Mathieu van der Poel, jak i Tadej Pogačar odnieśli po 7 zwycięstw w najważniejszych klasykach kolarskich. Van der Poel, mający 30 lat, zdobył swoje triumfy w ciągu 7 sezonów zawodowych, podobnie jak 26-letni Pogačar. Natomiast Pogačar ma jedną przewagę nad Van der Poelem, jakim jest bardzo fajna kierownica. Bardzo fajny kształt ma, trzeba przyznać. A Mathieu van der Poel ma taką zwykłą, prostą. No i co ciekawe również, 8 marca Tadej Pogačar niestety, ale niefortunnie poszedł zbierać kwiaty poza trasą wyścigu, ale mimo to podniósł się i wygrał. Co tylko pokazuje, jak silny, zdeterminowany i jaką bestią jest właśnie Tadej Pogačar. Także możecie pisać w komentarzach, kogo obstawiacie, że wygra tegoroczny Paryż-Roubaix. Czy po raz trzeci zwycięży Mathieu van der Poel? No i teraz drugi burzliwy temat, czyli szerokość opon. W końcu było dużo tych badań, które pokazują, jak ma znaczenie właśnie opór, jak jedziemy na szerszej oponie, a jak i na węższej. Wiedząc również, że powyżej prędkości 25 km na godzinę większe znaczenie ma opór aerodynamiczny, a nie opór toczenia. W związku z czym sama szerokość opony nie będzie miała aż tak wielkiego znaczenia. Słuchajcie, ja wam powiem tak, no na logikę. Cieńsza opona będzie generalnie szybsza, będzie się szybciej toczyć. Natomiast słuchajcie, na odcinkach brukowych da mniej komfortu. Ponadto istotna jest również jakość tego ogumienia. Ponieważ jak założymy jakąś tandetną oponę za 40 zł, no to wiadomo, że nawet węższa nie będzie się tak dobrze toczyć, jak troszkę szersza, ale wyższej klasy. No ale dobra, to wszystko, co powiedziałem, to jest oczywiste. Ja mam tutaj na myśli kolarstwo amatorskie, ponieważ i tak To zawodnicy, to drużyna musi narzucić zawodowym kolarzom, na czym będą jeździć, a nie, że oni sobie sami to wybiorą tak naprawdę. No i też istotne jest, jakie ciśnienie zastosujemy w tych oponach. Ponieważ jak napompujemy twardo jak kamień, no to może będzie szybko na asfalcie, ale każda najdrobniejsza nierówność będzie bardziej spowalniać nasz rower. No i dobra, to byłoby tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Do widzenia.